Witajcie kochani na Tarot Esme. Przed nami ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych bliźniąt na wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Będę używała dla Was, kochane bliźnięta, talii The Sufi Tarot. Będzie też przesłanie anielskie z talii Życie z aniołami i karta przeznaczenia. Kochani, w opisie filmu znajdziecie informacje na temat czytań indywidualnych. Można pisać do mnie na esmekontakt małpa gmail kropka com. Można też zajrzeć na moją stronę internetową w w w kropka tarot esme kropka p l. Zapraszam. Okej, proszę, by nasze wyższe ja nieustannie nas prowadziły zgodnie z naszym najwyższym dobrem. No i zobaczmy, kochane bliźnięta, co tutaj dla Was na wrzesień się pokaże, jakie energie, jakie potencjały dla naszych kochanych bliźniąt. Bliźnięta wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Bliźnięta słoneczne, księżycowe, marsowe, wenusowe, ascendentalne. Co dla bliźniąt? Bliźnięta wrzesień dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Co dla bliźniąt? Bliźnięta, główna energia, as mieczy, wasz as. W przeszłości mamy kartę głupca. W przyszłości y, mamy rycerza kielichów. Co będzie Wam pomagać? As kielichów. Co przeszkadzać może? Trójka denarów i rezultat albo rada siedem denarów. Ok, z przełożenia mamy dwójkę mieczy. Coś tutaj u Was się klaruje, ale jeszcze do końca, jeszcze się do końca tutaj nie wyklarowało. Macie dwa asy, więc tutaj ten wrzesień pokazuje się, e, kochane bliźnięta, dla Was jako taki nowy start, no, nowa energia z, z nową, z, z nową opcją jakąś czegoś. Zaraz zobaczymy tutaj głębiej. Zobaczmy teraz jeszcze przesłanie anielskie, jakie macie.
Jakie jest, jest przesłanie anielskie dla bliźniąt na wrzesień? Drzewo życia, energia drzewa życia tutaj się pokazała. I zobaczmy kartę przeznaczenia dla Was na wrzesień. Co tutaj dla bliźniąt się pokaże? Bliźnięta. Co dla bliźniąt? Odniesiesz sukces. I ja myślę, że ten sukces, który tutaj się pokazuje, to jest, jest to tak, jest to taka energia, która przedstawia się tutaj poprzez wystartowanie w ogóle, poprzez odważenie się, wyjście też z jakiegoś takiego momentu, jakiegoś zawahania lub, no bo dwójka mieczy bardzo często wskazuje na taki czas, w którym człowiek jeszcze, jeszcze nie wykonał jakiegoś większego zadania, tylko dopiero tak jakby przebiera trochę nogami, chociaż nawet jeszcze, nawet jeszcze nie przebiera, tylko właśnie tak jakby trochę zastygł lub właśnie w tym momencie podejmuje decyzję, zastanawia się, jaką decyzję podjąć, co tutaj będzie dla mnie dobre. Ten as mieczy jako główna karta czytania mówi o tym, że wśród tej całej ciemności, prawda, która tutaj jest tą taką jedną wielką niewiadomą, robi się ten prześwit, prawda, taki, wiecie, ta, ta energia, nagle w, w, na tym ciemnym niebie pojawia się prześwit słoneczny i pojawia się ten as mieczy, czyli klarowność. Nagle wiadomo, o co chodzi, nagle już też pojawiają się myśli i rozwiązania, które po prostu będziecie brać za dobrą kartę i będziecie działać. Też tutaj mam takie poczucie, że właśnie tak będzie. Myślę, że też już długo oczekiwałyście na ten moment nowego początku. Może po prostu ktoś będzie szedł do nowej pracy albo do szkoły, bo też tak może ktoś tutaj też w tym kierunku iść, prawda? Bo może to być też jakiś rodzaj jakiegoś kursu czy czegoś. Różne, różne opcje tutaj mogą być. Ale tutaj też karta głupca mówi o tym, że u niektórych bliźniąt ten moment właśnie i ostatnie miesiące też mogły być takim wchodzeniem w coś zupełnie nowego. Bardziej też nawet na takiej zasadzie, że zobaczymy to, co, co będzie. I tutaj się mogą ym, wiązać u niektórych bliźniąt w ogóle tak szerzej pojęte sprawy. I jeśli chodzi o relacje, i jeśli chodzi o przyjaźnie, i jeśli chodzi o jakieś bytowe rzeczy, nowe miejsce zamieszkania też może być u niektórych. A tutaj pojawia się już takie, takie głębsze zrozumienie, podjęcie decyzji, co chcę robić bardziej właśnie też tak przyszłościowo. Czyli to, co przyniesie mi ten sukces. Tutaj znajdziecie sposób w tym miesiącu, drogę wytyczycie sobie właśnie do tego sukcesu. I myślę, że to będzie bardzo, bardzo ważna dla Was informacja. I teraz tak, w karcie przyszłości macie rycerza kielichów. Rycerz kielichów podąża za swoimi marzeniami. On ze swojego serca tworzy ten most, prawda, czyli to połączenie z tym, czego pragnie. A na pozycji, co robić, co Wam będzie pomagać, jest as kielichów. To jest ten as kielichów, to jest ten kielich, za którym podąża właśnie ten rycerz. To, co w jego sercu ym, rozkwita, prawda? To, to pragnienie, które dla niego jest ważne. Więc y, dla kogoś to może być nowa praca, dla innej osoby to może być jakiś rodzaj właśnie y, nauki, szkolenia, prawda? Uczenia się czegoś. Dla innych może to być opcja y, związana z relacją, prawda? Y, Pójściem za miłością, za tym, czego naprawdę pragnę. I też bardzo ważną rzeczą tutaj w asie kielichów jest szczerość. Czyli jeżeli naprawdę jesteś szczery, kochasz to, co robisz, albo jakąś konkretną osobę i jeżeli to się wiąże, to są prawdziwe uczucia, a nie tylko jakiś wykalkulowany model, który chcesz przybrać, prawda, to będzie ci to bardzo, ale to bardzo pomagać. I to właśnie, czyli tak, na przykład jeżeli coś bardzo lubisz robić, jakaś, no cokolwiek, no powiedzmy, lubisz szyć albo jakieś tam projekty komputerowe, coś tam wnętrz, czy coś tam, różne rzeczy teraz robią w wykorzystaniu tej sztucznej, sztucznej inteligencji, ale też po prostu takie rzeczy, które naprawdę lubimy robić. E, Takie, takie bardziej starego typu, <laughs> bardziej klasyczne, czyli jakieś artystyczne też rzeczy, czy jakieś rzemiosło, czy coś. Tutaj też jak najbardziej to może być dla Was bardzo korzystne, jeśli za tym pójdziecie z, tak ze szczerego serca. Właśnie, że, że chcę to rozwijać, chcę to robić, prawda? I, W momencie, gdy zobaczycie już ten most, co was łączy z tym, z tym sukcesem, prawda? Tutaj na drugiej stronie tego mostu właśnie jest ten wasz sukces. Jeśli będziecie za tym szły, jeśli będziecie sobie to wizualizować, to znajdziecie drogę właśnie i znajdziecie drogę do tego sukcesu. Mam takie poczucie, że ten sukces w tym miesiącu bardziej widzę jako jeszcze taką drogę do niego, nie jako sensu stricte ten sukces, dlatego że siódemka denarów jako karta rada, rezultat, jako rada będzie mówiła, żeby dobrze sobie wszystko przemyśleć, żebyście dokładnie wiedziały, czego możecie się spodziewać. Jest to tutaj, biorąc pod uwagę te karty, bo powiedziałabym, siądź przed podróżą. Jest, jest takie, taki zwyczaj w Polsce, przynajmniej ja pamiętam, jak to w mojej rodzinie na przykład było, było siądź przed podróżą właśnie. Więc wy też siądźcie sobie przed podróżą, zastanówcie się, co, czego potrzebujecie. Być może właśnie zwizualizujcie sobie tę drogę do swojego sukcesu, do spełnienia swoich marzeń, jakby to, jakby to miało być. I wejdźcie na tą drogę. Podejmijcie decyzję o pójściu właśnie według konkretnych tutaj zasad, bardzo jasno widząc to, co chcecie zrobić. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ no, jeżeli nie mamy tego prawdziwego pomysłu, jeżeli nie wiemy, czego, czego, co chcemy osiągnąć, to realizacja też może przyjść bardzo taka, wiecie, no nie, nie spełniająca naszych oczekiwań, więc ważne jest, żeby wiedzieć, czego chcesz, bo, bo wtedy możemy to ym, po prostu y, materializować w swoim życiu. Tak działa na przykład prawo przyciągania, prawda? Więc też warto o tym y, pamiętać. Y, Tutaj od waszej strony wygląda wszystko bardzo dobrze, ale y, trójka denarów może wskazywać, że mogą być, mogą pojawić się różne trudności odnoś, odnośnie właśnie współpracy y, z innymi osobami. Może, może się pojawić, mogą być jakieś ukryte motywy u innych osób, więc też na to uważajcie. Dobrze się, starajcie się dobrze dogadać, z, z oso- zwłaszcza z innymi osobami, które będą w tym miesiącu wchodziły z wami w jakąkolwiek współpracę, bo może być tak, że ktoś może mieć zupełnie inny pomysł na to, co wy chcecie robić, lub może mieć inne wyobrażenie, inne pragnienie odnośnie tego, jak widzi was w swoim życiu. Więc też na to tutaj zwróćcie uwagi, zwróćcie uwagę. Druga rzecz, też trójka denarów. Może na przykład jeśli byście, powiedzmy, szukały pracy, to może tak być, że w trójce denarów w negatywie może ktoś na przykład nie wierzyć w wasze umiejętności, że trzeba będzie to udowodnić, że trzeba będzie pokazać swoje serce do tego wszystkiego. Więc też ważną rzeczą będzie, żebyście wy właśnie swoją szczerością, swoją gotowością do, do pracy czy do działania, czy w relacji na przykład też z tym, tym swoim zapałem do tego wszystkiego, ale w sensie właśnie takiej szczerości i dobrych chęci, żebyście prze, przekonały um, innych do tego, y, co, co chcecie robić i tylko właśnie dobrze się tutaj nad tym zastanówcie. Też y, siódemka denarów też tutaj oprócz tego, co mówiłam, też y, będzie mówiła o zwróceniu uwagę, uwagi na to, co możecie w swoim życiu uzdrowić, bo jest to też karta uzdrawiania, jest to też karta właśnie, często pokazuje, pokazana na tej karcie jest właśnie pielenie ogrodu, gdzie pomimo tego, że jeszcze coś mamy, że, że pilnujemy, żeby to wszystko ładnie rosło i się rozglądamy, co tu jeszcze zrobić, to jednak codziennie musimy wstać i tam, tutaj, tu wypielić, tam wypielić. Zwróćcie uwagę, co u Was do wypielenia jest w ogóle w tej sprawie, która będzie ważna dla Was w tym miesiącu, czy to w relacjach, czy właśnie w sprawach jakichś zawodowych, czy jakichś innych, czy chociażby w rozwoju duchowym waszym, prawda, bo to też tutaj dla niektórych ta kwestia też może być bardzo ważna, bo wiem, że na moim kanale jest coraz więcej osób, które właśnie tym swoim rozwojem się świadomie zajmują, więc to też tutaj warto o tym pamiętać. Zobaczmy jeszcze, co tutaj będą nam chcieli dodać aniołowie. Drzewo życia. Anioły drzewa życia pragną, abyśmy wiedzieli, że nasze życie jest dla całego świata duchowo-materialnego bardzo ważne. Jesteśmy duszami, które przyszły świadomie na ziemię, aby zrobić kolejny krok w swoim rozwoju. Wszystko, czego doświadczamy w swoim życiu, jest ziemską lekcją, która jest cennym darem dla nas. Wyciągnięcie tej karty oznacza, że moce całego świata duchowego są teraz razem z nami.
Otrzymujemy w ten sposób błogosławieństwo pełne mocy drzewa życia. Nieraz zadajemy sobie pytanie, kim jesteśmy, jaki sens ma nasze życie, dlaczego cierpimy. Każda odpowiedź jest w nas. Popatrzmy na nasze dotychczasowe życie z perspektywy obserwatora, który nie osądza i akceptuje. Wówczas ujrzymy sens swojego istnienia. Największym zadaniem życiowym jest pokochanie siebie samego. Wtedy pozostałe zadania życiowe wykonamy z łatwością i uczuciem miłości, którego tak szukamy. Bóg i anioły przez drzewo życia dają nam znak, abyśmy pokochali siebie i cieszyli się energią drzewa życia, przekazując ją innym. Twórzmy nowy świat miłości każdą swoją myślą i działaniem. Afirmacja. Jestem drzewem życia, miłością, światłem. Każde moje działanie jest afirmacją życia. No i tutaj y, mam takie poczucie, kochani, że właśnie będziecie mieć szansę w tym miesiącu zdjąć taką przysłowiową opaskę z oczu i zrozumieć, co tak naprawdę jest w waszym życiu ważne. Może tak być, że niektóre bliźnięta po prostu zrozumieją swoje posłannictwo. Nagle do nich właśnie y, przyjdzie taka bardzo jasna wizja tego, czego pragną, czego chcą, prawda? Y, albo z kim chcą być, albo co chcą robić, prawda? Też tutaj y, może tak być, co dla mnie jest w tym momencie sukcesem, bo dla jednych osób może to być sukces finansowy, a dla innych może to być sukces y, prywatny, osobisty w relacjach, prawda? Dla innych może to być rozwój duchowy, świadomość. Y, Tutaj u każdego może to troszeczkę inaczej wyglądać, ale w asie mieczy doznajemy takiego olśnienia i po prostu wiemy, co jest najważniejsze, wiemy, w jakim kierunku mamy iść, prawda? Nawet jeśli sprawy są bardzo takie nowe i mogą wymagać od was takiego szczerego poświęcenia się, czy poświęcenia w tym sensie, że po prostu wiecie, że jak w tym momencie nie zrobicie takiego kroku do przodu, nie pójdziecie za swoimi marzeniami, za swoją prawdą, za prawdą swojego serca, to ten sukces gdzieś będzie ciągle się gdzieś tam oddalał od was. I w tym momencie ja bym powiedziała nawet tak, że nawet jeśli otoczenie nie do końca będzie być może z, z zaufaniem patrzyło na to, co wy rozpoczynacie, co, co robicie, to słuchajcie po prostu swojego serca, idźcie za tym sercem. To pójście za sercem, za swoimi pragnieniami może tutaj bardzo wiele dobrego wam dać. Ja jeszcze sobie tutaj dołożę taką kartę, ja to nazywam kartą wypadkową, <laughs> podsumowującą trochę też to wszystko, wasze działania.
Będziecie mieć to prowadzenie, to drzewo życia, bardzo ważna energia. Tutaj w ogóle stoicie pod tym drzewem, więc też pięknie to wygląda, takie, takie głębokie zrozumienie po prostu się pojawia. Jest siódemka denarów jeszcze raz, słuchajcie. To jest niezwykłe, że jeszcze raz tak ta sama karta tutaj wyszła. Musicie mieć świadomość tego, że to, co tutaj zaczniecie, albo już zostało to zaczęte, ale teraz to bardzo jasno zrozumiecie, to musicie, musicie wiedzieć, że ten sukces przyjdzie, ale będzie trzeba na ten sukces gdzieś tam pracować. Ten sukces nie będzie już, ale już będziecie mieć świadomość, że to, co będziecie robić, to, o co, o co będziecie dbać, tutaj tak jakby ta roślinka, ona musi być troskliwie potraktowana, prawda? Tutaj y, potrzebna jest, potrzebna będzie z waszej strony cierpliwość, y, zaufanie też do tego, co robicie, prawda? Żebyście to też robiły z miłością. Tutaj wygląda tak, jakby ten człowiek robił reiki tej roślince, przekazuje jej swoją energię. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale to jest, to jest właśnie takie głębokie też zrozumienie, że o ten sukces trzeba po prostu zadbać. Trzeba regularnie, systematycznie nad nim pracować. A jeśli będziecie robić to z miłością, to ten sukces po prostu do Was przyjdzie. Myślę, że będziecie też się w tym miesiącu uczyły cierpliwości, drogie bliźnięta. Wiem, że dla bliźniąt nie jest to łatwe, jak dla, jak to, jak dla wszystkich zresztą znaków powietrznych, ale patrząc tutaj właśnie z przestrzeni serca, na pewno sobie z tym wszystkim poradzicie. Otwierajcie się na nowe rzeczy, szukajcie tych nowych rozwiązań i skupcie się na tym, czego naprawdę chcecie, nawet jeśli komuś nie do końca będzie się to podobało. Pozdrawiam serdecznie, kochane bliźniaki. Niech to będzie dla Was wspaniały wrzesień. Trzymajcie się ciepło. Pa!